Zostaw to, zostaw to, zostaw. Ty, ty! Masz, to jest kijek do zabawy. No, to jest kijek do zabawy. No, no, aport. Moje uszanowanie, dzień dobry. Jak był bałagan w ogrodzie, tak powoli zaczyna się to zmieniać. Witam w kolejnym odcinku, w drugim odcinku z metamorfozy zakątka wypoczynkowego w ogrodzie. W tym dokładnie odcinku zajmiemy się pozbywaniem, zagłuszaniem chwastów, tak żeby nam po prostu było łatwiej w kolejnych latach oraz zagospodarowaniem terenu pod drzewami w cieniu. Jest to dosyć problematyczny obszar do obsadzenia, więc podsunę kilka pomysłów, co z tym fantem zrobić. Mam nadzieję, że film będzie przydatny. Miłego oglądania. Zanim zacznę działać, to muszę dokończyć pracę z poprzedniego tygodnia, czyli wymulczować rabatę z trawami, taką szerszą obwódkę tak naprawdę. Film z poprzedniego tygodnia będzie podlinkowany w opisie. W następnym odcinku, w zależności od tego, ile będę miała sił, to zajmiemy się albo tym fragmentem, gdzie planuję nowe nasadzenia, a ponieważ jest tu ziemia gliniasta, ciężka, zbita, to na pewno się umęczę, a jeszcze dodatkowo będę musiała tutaj zamontować fundamenty pod elementy konstrukcyjne, które pojawią się w zakątku wypoczynkowym. Albo zrobię aktualizację rabaty z traw ozdobnych, którą zakładałam jesienią, ponieważ planuję dosadzić kilka roślin i też mnie podpytujecie, jak to wszystko wygląda. Dobrze, nie ma co gadać, bierzemy się za robotę. Tutaj jest jeszcze trochę pielenia. Do mulczowania chcę wykorzystać trociny. Tu jest miks trocin sosnowych i brzozowych. Musiałabym sprawdzić, jakie jest P H, ale tak się rozłożyły, że idealnie by się to nadawało do wypełniania dołków pod nasadzenia na przykład hortensji. A będę planowała posadzić kilka hortensji. Ponieważ nie mam nic innego, to i tak wykorzystam cienką warstwę trocin do obsadzenia. O, już wyciągnęła kawałek. Uwielbiam to jesienne zachodzące słońce w tym miejscu. Jest mm, pięknie. I też nie chciałabym za bardzo tego zasłaniać. Wiedziałam, że o czymś zapomniałam, a zapomniałam o rękawiczkach z domu. O, no nie. Znowu ty, znowu ty, znowu ty! Zobacz, zobacz. A! Tu rośnie hortensja, którą przesuszyłam, ale już się regeneruje, odbija. Dobrze, że ją posadziłam, bo stała w doniczce. I wygląda to zupełnie inaczej, a jeszcze jak w przyszłym roku rośliny się rozrosną, to będzie bajeczka. Jeżeli oglądałaś lub oglądałeś poprzedni odcinek, to ja tutaj odwaliłam fuszerę. To znaczy na nieoczyszczonej ziemi wyłożyłam włókninę, żeby przygłuszyć chwasty i dlatego też wymulczowałam, żeby je docisnąć. Mogą przerastać i pewnie będą przerastały, ale na pewno to mi ułatwi pracę w następnym sezonie. Będę miała mniej pielenia. Gdybym chciała rośliny posadzić bez wyłożenia włókniny, to powinnam przygotować podłoże. A przygotowanie podłoża to jest dosyć długotrwały i ciężki etap i tak naprawdę najważniejszy. Często spotykam się z czymś takim, że jak zaprojektuję ogród i przyjedzie jakaś firma wykonawcza i mają swoje zadania do wykonania, pierwszy etap, czyli przygotowanie gruntu, to oni to wykonują szybko. Przygotowanie gruntu pod rabaty czy trawnik, no bo również tego oczekuje klient, ale Szybko to nie znaczy dobrze. Jeżeli chcielibyśmy uniknąć wyłożenia rabat włókniną, czyli tak zwanej czarnej szmaty, jak to się określa u nas w branży, to grunt musi być dobrze przygotowany i musimy poświęcić na to sporo czasu, a najlepiej sezon. Mhm. Ale kto ma na to czas i komu chce się czekać? Nikomu. Jak zrobić i się nie narobić? Jeżeli mamy czas, to najlepiej wyłożyć to, co miałam zrobić rok temu i oczywiście nie zrobiłam, bo mi zabrakło czasu. Na przykład wyłożyć całą przestrzeń tekturą, najlepiej dwie warstwy, taką tekturę zwilżyć, zmoczyć i możemy na to nasypać na przykład słomę, trocinę, korę, ym, skoszoną trawę, tak żeby przygłuszyć, przycisnąć to, co jest yy, zachwaszczone. Po roku możemy taką tekturę ściągnąć z gruntu albo nacinać i wsadzać w to rośliny. Zamiast tektury możemy wykorzystać czarno-białą gazetę, kilka stron, pięć sześć stron. Powinno być ok. Zamiast tektury, zamiast gazet mamy do wykorzystania włókninę. Ja lubię stosować co najmniej dziewięćdziesiątkę, jest gruba, tak łatwo się nie niszczy, posłuży na kilka lat i na pewno w pewien sposób przygłuszy chwasty. Dla tych, co mają czas, siły, chęci, nie chcą używać włókniny, tektury, gazety, to pozostaje oczyszczenie gruntu. Można to wykonać koparką, ładowarką z wyrzutem bocznym albo glebogryzarka, zagrabienie, wygrzebanie wszystkich korzeni, chwastów, kamieni i odczekanie dwóch tygodni, żeby ewentualne pozostałości, na przykład perzu, mogły wybić, żeby mogły również wykiełkować nasiona chwastów. I tak drugi raz oczyszczony grunt warto również rozluźnić, przegrabić i znowu oczyścić z chwastów. Pozostawić na dwa tygodnie i wtedy jest mniej więcej przygotowana ziemia. I w zależności od tego, czy to jest jesień, to możemy wykonać nasadzenia albo założyć trawnik. Przygotowanie gruntu też musimy sobie odpowiednio zaplanować w ciągu sezonu. Najlepiej właśnie wykonywać to pod koniec wakacji, na początku jesieni. Mogłabym wykonać oprysk na rośliny jednoliścienne i dwuliścienne, ale nie chcę. Mogłabym tutaj przejechać glebogryzarką, ale naruszyłabym korzenie tych drzew. I to, co tak naprawdę tutaj powinnam zrobić, to to, co planowałam w poprzednich sezonach, czyli wyłożyć, zasłonić chwasty, przygłuszyć je i w następnym sezonie jesienią, czy na przykład wczesną wiosną, w zależności od tego, kiedy bym tutaj zabrała się za pracę, jeżeli jesienią bym teraz zaczęła układać i chyba tak zrobię, że fragmentami sobie wyłożę, to z wiosną zajrzę pod spód i zobaczę, jak wybijają chwasty. Jeżeli będą wybijały, będzie odbijał na przykład perz czy mniszek lekarski, to pozostawię to przez cały sezon i dopiero nasadzenia czy wysiewanie roślin do cienia wykonam jesienią. Chcę, żeby ten zakątek w ogrodzie już wyglądał lepiej w następnym sezonie, to oprócz tego, że tak jak wspominałam, przykryję chwasty, to oczyszczę miejscami fragmenty i na tych fragmentach wysieję rośliny do cienia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mniej więcej siedem metrów, a tu mam, tu mam kompostowniki na szerokość sześciu palet.
I głębokości na dwie palety. Mogłabym przestrzeń obsadzić krzewami cieniolubnymi, wysokimi i sadzić je kaskadowo od drzew do tej obwódki. Mogłabym posadzić rośliny okrywowe, zimozielone, na przykład barwinek, runiankę japońską na oczyszczonym gruncie lub na włókninie. Mogłabym posadzić irgę. Co mogłabym jeszcze posadzić? Trzmielinę. Mogłabym również posadzić byliny cienioznośne, cieniolubne, na przykład właśnie turzyce, hosty, żurawki. Zacienioną przestrzeń pod drzewami możemy wyłożyć włókniną i wysypać korą. A jeżeli są to drzewa liściaste, to możemy gdzieniegdzie posadzić rośliny cebulowe, które będą pięknie zdobiły taki zakamarek wczesną wiosną. Jest tu bluszczyk kurdybanek, czyli dobrze, taka roślina okrywowa, która traktowana jest jako chwast, a niepotrzebnie, bo wygląda to uroczo. On jest ładny, on mi się podoba. Tu jest chwast, czyli tak po, potocznie nazywana zemsta sąsiada, sumak. I wolałabym przy nim nie kopać, bo jak naruszę korzenie, to zacznie wybijać i będzie problem. To, co mogłabym zrobić i zrobię po części, to zasłonię to, co jest za moimi plecami. Odwalę tutaj trochę fuszery. Na początek zaznaczę sobie miejsca, w których będę przesadzała, dosadzała miskanty chińskie, bo mamie bardzo się spodobał w tym miejscu miskant, więc myślę o tym, żeby mniej więcej posadzić trzy, dwie sztuki dosadzić, przesadzić jaśminowca, który rośnie przy obrzeżu. Za moimi plecami tutaj w tych drzewach marzy mi się hamak i to już od dawna, więc będę chciała zrobić jakieś tajemne przejście, jakiś portal, żeby można było sobie tutaj czmychnąć, usiąść sobie na hamaku i obsadzę też zakątek jakimiś krzewami. Przed miskantami jest trochę miejsca, żeby posadzić, dosadzić kilka krzewów hortensji, około pięciu sztuk, ponieważ one w następnym sezonie nie będą zbyt duże, okazałe, a nie chcę też tej przestrzeni wykładać włókniną, to wstępnie oczyszczę, stworzę takie placki większe oczyszczonej ziemi i wysieję naparstnice i dzwonki, czyli takie rośliny do cienia, żeby mi kwitły wraz z nadejściem wiosny. Chciałam podziałać trochę tutaj z boku, dokończyć, zamknąć rabatę, ale widzę, że tutaj brat ma ustawione jakieś sadzonki. Nie wiem, czy to jest malina, jeżyna. Mm, tak, jeżeli Cię interesują sadzonki właśnie takich roślin, które są uprawiane in vitro, czyli mają te sa- ten sam gen i jest pewność, że roślina jest zdrowa, sadzonka jest zdrowa, to kontakt do brata podlinkuję w opisie. Tak, handluję nie tylko sadzonkami e, owocowymi, ale również ozdobnymi. Posadzę kilka krzewów i dalszy plan działania na ten zakamarek jest wraz z nadejściem wiosny. Teraz to, co zrobię, to posadzę te dwie hortensje. Zostawię sobie przejście, gdy spadną liście, przesadzę jedną hortensję w... głębiej, bo rabata będzie tak zawijała. I teraz sobie przygotuję grunt pod to, żeby wysiać rośliny, o których wspomniałam. Dziękuję za komentarze odnośnie tej podłogi, że Wam się kojarzy właśnie z tym ogrodem, ze mną. Um, Wykorzystam ją jakoś. Coś z nią zrobię. Zostanie w ogrodzie. Tylko jeszcze nie wiem jak. W jaki sposób. W jakiej formie. Szykuję magiczną mieszankę nasion. Mam tutaj niestety stare nasiona naparstnicy. Dałam nasiona przetacznikowca. Jeszcze zbiorę nasiona przywrotnika. Zobaczymy, co mi z tego wykiełkuje. Jak będą jakieś e, wykiełkowane rośliny, będzie ich dużo, to je przepikuję w inne miejsce. Mam gdzie. Do mikstury dorzuciłam dzwonki kropkowane i dzwonki szerokolistne. Porozdrabniam, żeby wydobyć jak najwięcej nasion z torebek nasiennych i trzy razy więcej piasku. Teraz wymieszam. Dzięki temu, że dodaję piasek, to będę mogła obsiać większą powierzchnię i będę widziała, gdzie wysiewam. Jest wstępnie przekopane. Rozrównam grabiami. Nie oczyściłam, czyli robię znowu fuszerę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie chwasty. Ale jak wysieję nasiona, to myślę, że coś wykiełkuje i będzie chwilowo zdobiło. Będzie to zamiennikiem, zanim krzewy się rozrosną. I nie powinno tak straszyć pokrzywami i innymi chwastami. Jak coś będzie mi wybijało z chwastów, to będę to pieliła. Zobaczymy. Takie obiecywanki. A gdzie miały być hortensje? Miała być jedna tu. Szpadel pozostanie na jutro. Jutro dosadzę krzewy. A teraz wysiejmy to, póki nie jest ciemno. Staram się w miarę równomiernie obsypać. Ok. I teraz najważniejszy zabieg to przykrycie nasion. I wysiane nasiona przysypuję równomiernie. Jeszcze powinnam na wierzch wysypać nasiona naparstnicy, bo ona nie lubi przysypywania ziemią. Słabo kiełkuje. Ale zobaczymy, czy w ogóle coś skiełkuje, bo nasiona były stare. Kurczę, ziemia jest mokra, to ciężko się sypie. I udeptujemy. Ziemia jest mokra. I teraz jest dobry moment właśnie na wysiewanie, bo grunt nie będzie tak przesychał. Tutaj jest w miarę ocieniony zakamarek, więc powinny kiełkować.
No jest nierówno. Jakbym wjechała tutaj małym walcem, to i tak by nic nie dało. Nie ugniotłoby się tak dobrze. Ten pseudotrawnik też wymaga już koszenia i dalszych przygotowań do regeneracji i to będzie już lada moment. Lada moment też wyjeżdżam i mam nadzieję, że roślin może nie przywiozę, bo może być z tym problem, ale pewnie jakieś nasiona przywiozę. Jeżeli zakładasz ogród albo masz jeszcze miejsce na rabatach i zastanawiasz się, które rośliny warto posadzić w ogrodzie, rośliny takie, które są przyjazne dla środowiska i wspomagające pszczoły i pożyteczne owady, to odsyłam Cię do filmu, który właśnie nagrałam na ten temat. Niech Ci się zieleni, przyjemnej pracy w ogrodzie. Pozdrawiam.